Cześć, tutaj Marysia. Dzisiaj przedstawię Wam trzy poduszki do karmienia bliźniąt, czyli Twinny Lu, Baobaby i Bololo. Zaprezentuję Wam ich funkcjonalność, z czego są wykonane. Chcę podzielić się z Wami moimi spostrzeżeniami i mam nadzieję pomóc w wyborze odpowiedniej poduszki dla Ciebie, przez co nie kupisz kota w worku. Pierwszą poduszką, którą chcę Wam zaprezentować, to poduszka Twinny Lu. Tylko zobaczcie, jaka ona jest ogromna. Właśnie przez to, że jest taka ogromna, to jest naprawdę bardzo funkcjonalna, bardzo wygodna dla takich mam, które cenią sobie wygodę i bardzo często są same w domu. Jak tylko do nas przyszła, bo karmiłam właśnie na tej poduszce, to nazywaliśmy ją kanapą albo lotniskowcem. F-16 chyba też by się tu zmieściło. No a z czego jest wykonana ta poduszka? To przede wszystkim antyalergiczna pianka, która jest podobna do tych stosowanych w materacach. Bardzo wytrzymała, bardzo fajnie się ugina, dostosowuje do odpowiedniego obciążenia, czy tutaj główki, czy twoich ramion, czy pupci dziecka. Składa się z niej właśnie sama poduszka do karmienia i zagłówek dla podporu pleców dla mamy. Cała poduszka jest obszyta fajną poszewką ze 100% bawełny. Co jeszcze tutaj fajnego, to właśnie funkcjonalna kieszonka, gdzie możemy schować jakieś, nie wiem, telefon, jakieś klucze, coś, co jest nam potrzebne podczas karmienia, na przykład pielucha tetrowa. Sama poduszka jest bardzo starannie wykonana. Nie ma żadnych odstających nitek, wszystko fajnie, dobrze się trzyma. Poszewkę można bez problemu prać w pralce w 40 stopniach Celsjusza na najniższych obrotach wirowania. A piankę, no niestety tutaj nie można jej prać. Tutaj trzeba uważać. Wystarczy przetrzeć jakąś wilgotną ściereczką. Co do takich moich porad i tipów dotyczących tej poduszki, to to, żeby kłaść sobie tutaj, gdzie dzieciaczki leżą, jakiś podkład czy pieluchy, bo zdarza się, że niestety ulewają, a szkoda tej pianki po prostu zniszczyć. Poszewka nie ma stałych wzorów, są zależne od tego, jakie aktualnie ma dostępny producent. Sama poduszka jest bardzo sztywna, stabilna, nie rozjeżdża się na boki, zapewnia to, że bez problemu możesz sama przysunąć dzieci do swoich piersi i bez problemu je nakarmić.
Przez to, że ona jest taka duża, to bez problemu zmieści nawet roczniaka i powiedzmy niemowlę, jeśli karmisz w tandemie dzieci rok po roku. Pod tym względem to super poduszka, że możesz mieć dwie wolne ręce podczas karmienia. Jako że masz dwie wolne ręce, to w międzyczasie możesz właśnie czytać książkę, oglądać jakieś seriale, zjeść obiad, ale również pobawić się ze starszakiem, jeśli takiego posiadasz. Możesz sobie odchylić główkę do tyłu, zrelaksować się, odprężyć, nie myśleć tak naprawdę o niczym podczas karmienia, tylko właśnie korzystać z tej chwili relaksu i powiedzmy, że chwili dla siebie. Tutaj na spodzie tej poduszki jest odpowiednie wyprofilowanie pod Twoje nogi, jeśli na przykład siedzisz na kanapie czy jakimś głębokim fotelu i możesz bez problemu karmić i to jest bardzo wygodne. Sama poduszka jest trochę jak właśnie taki materacyk dla dzieci. Bardzo fajnie tutaj pracuje, ugina się, nie jest za sztywna ani za miękka, dzieci się nie zapadają albo nie wiem, nie leżą jak na betonie. Jest też odpowiedniej wysokości, przez co bez problemu możesz po prostu dostawić dzieci do piersi, nie martwić się żadnymi jakimiś dodatkowymi poduchami i tak dalej. Troszeczkę jedynym minusem tej poduszki jest to, że jest właśnie całkowicie równa, a fajnie by było, jakby był delikatny spadek dla dobrego przepływu tutaj od ust poprzez żołądek dziecka, jak pije. W tym czasie ja podkładałam właśnie sobie tutaj poduszkę pod spód, żeby ten spływ był, bo moje dzieci to były straszne ulewacze. Poza tym, że jest naprawdę super ogromna, to ma zagłówek, który zabezpiecza odpowiednio mamy plecy, uniknie się dzięki temu jakichś nieprzyjemnych spięć, napięcia mięśni czy bólu pleców i karku. Można na niej karmić w różnych pozycjach, czyli w pozycjach spod pachy, obydwoje dzieci na kołyskę, bo można, a także w pozycji mieszanej. Możesz bez problemu sobie na niej odbijać dzieci. Po prostu jak siedzisz i karmisz, odwracasz dzieciaczki na brzuszki, klepiesz i swoje odbekną. Szczerze powiedziawszy, to karmiąc w tej poduszce, to czujesz się, jakbyś była na wakacjach albo jak jakiś prezes wielkiej firmy korporacyjnej, gdzie zza wielkiego fotela tylko rozkazujesz swoim pracownikom. Takim moim pracownikiem był Dariusz. Dariusz! Przynieś mi książkę. Dariusz! Herbatkę!
A ja karmiłam. Ta poduszka to naprawdę idealna poduszka, jeśli jesteś bardzo często sama w domu, jeśli nie masz pomocy żadnej przy opiece nad takimi małymi dziećmi. I tu jest fajne w tej poduszce, że możesz je sobie bezpiecznie ułożyć na tej poduszce, ustawić sobie zagłówek i przysunąć po prostu dzieciaczki do piersi. A kiedy się już najedzą i przypadkiem ci zasną przy tej piersi, to też bez problemu, tylko cyc z buzi odciągasz i bezpiecznie odsuwasz. Zanim przejdę jeszcze do kolejnej poduszki, to pamiętaj o łapce w górę i subskrypcji kanału, jeśli chcesz więcej takich ciekawych filmów o tematyce bliźniaczej. A teraz poduszka, która wyglądem skradła moje serce i to dosłownie. A dlaczego? Bo jest w kształcie serca, nawet w kolorze serca. Chociaż Darek, kiedy ją zobaczył, to stwierdził, że wygląda trochę jak piersi w staniku. I tutaj w sumie z tym nie przesadza, bo przecież to poduszka do karmienia. Niemniej to naprawdę super fajna poduszka. Z czego jest wykonana ta poduszka? Jest to wypełnienie polistyrenowe, takie jak na przykład w poduszkach ortopedycznych, więc naprawdę tutaj super dostosowuje się do odpowiedniego kształtu, do ciężaru Twoich pociech i do po prostu Ciebie. A ten cały wkład, te całe kuleczki są otoczone 100% bawełną medyczną, więc bez problemu tutaj też można to prać w pralce, a cała poduszka jest w pięknej, cudownej podszewce w trzech kolorach, w różnych odcieniach czerwieni i możesz sobie wybrać, jaki aktualnie Ci się podoba. Jest wykonana z bawełny z dodatkiem 3% spandeksu, przez co właśnie tak pięknie świeci, odbija światło, coś cudownego. Jest bardzo miła w dotyku, delikatna i dotykając jej macie takie, wiecie, poczucie luksusu. A z tyłu poduszka jest wiązana na prześliczną wstążeczkę, przez co dostosowujecie ją do swoich potrzeb. I ta poduszka po prostu nie lata na boki. Poduszka jest od niedawna na rynku i gdyby pojawiła się wcześniej, to szczerze powiedziawszy miałabym problem z wyborem. To jak macie już ją w ręce i dotykacie, jest niezwykle tutaj Miękka, delikatna, żadnych odstających nitek, jakichś nieprawidłowości. Co do samej pracy wypełnienia, to naprawdę super pracuje i dostosowuje się do niemalże każdego kształtu. A te kuleczki wyginają się i dostosowują do tego, żeby dziecko miało cały czas prosty, prawidłowo kręgosłup. Że dzieci są na odpowiedniej wysokości i mogą bez problemu jeść z piersi. Szczerze powiedziawszy, to chciałabym się do czegoś uczepić przy tej poduszce, ale no nie mogę, bo siedząc w tej poduszce i karmiąc dzieci, to czujesz się jak wielka królowa na królewskim dworze. Poduszka idealnie dopasowana, tu jest trochę wyższa, tu jest trochę niższa. Dla takich dzieciaczków zapewnia to odpowiednią też pozycję dla ich kręgosłupa, a dla mamy może tutaj założyć te końce sobie na boki i wesprzeć w ten sposób swój odcinek lędźwiowy, a z tyłu za plecy dać jeszcze poduszkę i można wygodnie karmić. Zaskakujące jest to, że pomimo tego, że wygląda bardzo masywnie poprzez tutaj to, jak jest wypełniona, to jest naprawdę ultra leciutka i bardzo fajna do na przykład zabrania w podróż. A to, że z tyłu jest wiązana, to bez problemu przystawisz dzieci same po prostu do piersi, ale także jeśli czegoś zapomnisz czy coś, to nie musisz się rozwiązywać, tylko po prostu idziesz z poduszką. I muszę Wam jeszcze o czymś opowiedzieć. Pomimo tego, że solo ta poduszka jest naprawdę spoko, to zaskakuje to, co można do niej domówić, czyli takie poduszki gwiazdeczki. A co dzięki temu możecie zrobić, to to, że tutaj sobie podeprzecie, ustabilizujecie sobie tą poduszkę jeszcze jak chcecie, jak Wam wygodniej, jeśli jesteś na przykład bardzo wysoka albo masz bardzo małe piersi. Ta gwiazdeczka też super nada się dla Ciebie tak naprawdę, bo możesz ją sobie położyć za plecy, się na niej nawet zdrzemnąć, czy zabezpieczyć dziecko, żeby się nie sturlało w czasie, kiedy je odkładasz z poduszki. Jeśli zdecydujesz się na zakup poduszki w zestawie razem z gwiazdkami, to możesz ją indywidualnie dopasować do swoich potrzeb co do milimetra. Dzięki temu karmienie zamienia się w odpoczynek. I ostatnia poduszka na dziś, czyli poduszka bololo w kształcie takiego rogalu precla. Przez to, że jest bardzo leciutka, to bez problemu służy do podróży, ale także na przykład do zabrania ze sobą do szpitala.
Poduszka jest wypełniona takim włóknem z kulki silikonowej. To wypełnienie jest dostępne w na przykład jakichś zabawkach czy materiałach tapicerowanych. I co jest fajne w tej poduszce, to to, że masz dostęp do tego wypełnienia i możesz je modyfikować tak, jak Ci się podoba. Jeśli na przykład jesteś po cesarskim cięciu i nie chcesz, żeby Ci coś tam przeszkadzało, drażniło, to po prostu w tym miejscu sobie odgarniasz te wypełnienie. Poszewka jest wykonana ze 100% bawełny, zapinana na zamek, przez co możesz bez problemu ją zdjąć, wyprać, czy nawet zmienić i wybrać sobie inny kolor spośród tych, które są dostępne na stronie. A wzorów jest naprawdę mnóstwo. Poduchę bez problemu możesz wsadzić do pralki i sprawić, że będzie świeża i czysta. Teraz pora powiedzieć, jak sama poduszka się sprawuje. Dla mnie trochę się nie sprawdziła, pomimo tego, że ma bardzo dużo pozytywnych opinii na internecie. Przez to, że jest taka malutka i wąziutka, to dzieci bardzo szybko z niej wyrastają i po około 3-4 miesiąca niestety trzeba przejść na coś większego. Używałam jej zaledwie 2 miesiące. Tutaj to wypełnienie w miejscach, gdzie były główki, się powyginało. Ogólnie ciężko znaleźć z nią odpowiednią pozycję. Nie jest dobrej wysokości, przez co trzeba sobie podkładać jakieś dodatkowe poduszki. Jest również bardzo szeroka. Ja jestem dość szczupłą osobą i pomimo tego, że zawiązywałam ją bardzo mocno i ciasno wokół talii, to i tak jakoś dziewczyny magicznie mi wpadały pomiędzy właśnie mnie a tą poduszkę. Jeszcze to, że jest bardzo niska, to musiałam się troszkę pochylać, żeby sprawić to, żeby dziewczyny odpowiednio złapały po prostu tą pierś. A powiedzmy sobie szczerze, że takie wielogodzinne, wielominutowe karmienie no jest trochę nieprzyjemne dla kręgosłupa. Kręgosłup wcale przy niej nie odpoczywał. Ale ta poduszka sprawdzi się do karmień, jeśli masz bardzo szybko najadające się dzieci i twoje karmienia trwają naprawdę bardzo krótko. A co było takim moim tipem co do tej poduszki, to nie takie karmienie standardowe, czyli tu jako zagłówek, tylko ten zagłówek wsadzasz sobie między nogi, głęboko pod pupę i przez to Poducha nagle zyskuje na wysokości i bez problemu możesz przystawić dzieciaczki wtedy do piersi. Szczerze powiedziawszy, to ta poduszka bardziej sprawdzi się dla dzieci, które są karmione butelką. Przez co, że właśnie jest w formie takiego precla, to bez problemu można dwójkę dzieci na niej ułożyć, są zabezpieczone z każdej strony i odseparowane od siebie. A ty masz bezpiecznie dzieci usadowione, nigdzie się nie zwalą, nie przekręcą. Dla takich małych niemowlaków to w sumie może służyć nawet jako taki kojec, żeby nigdzie nie spadły, ani nigdzie się nie sturlały. Poznałyście właśnie trzy poduszki do karmienia. Teraz powiem Wam krótko, dla jakiej mamy się one przydadzą. Twinny Lu. Tą poduchę polecam szczególnie mamom, które bardzo często są same w domu, nie mają pomocy przy takich małych dzieciaczkach i zapewnia ona niesamowity komfort podczas karmienia piersią przez jej odpowiednie rozmiary. Dodatkowo masz w niej dwie wolne ręce, przez co możesz zabawiać się właśnie ze starszakiem, czytać książkę, czy oglądać bez problemu seriale na Netflixie, czy nawet zjeść porządny obiad. A poduszka Baobaby to taka poduszka, jeśli cenisz sobie wygodę i luksus podczas karmienia. Dzięki temu, że jest odpowiednio wyprofilowana, to karmienie to jest naprawdę poezja i czysta przyjemność. A jeśli zdecydujesz się na zakup dodatkowo tych poduszek gwiazdek, to w ogóle twoje karmienie wchodzi na jeszcze wyższy level i czujesz się jak mistrzyni, gdzie będą ci tego zazdrościć nawet bogowie Olimpu. Bololo to taka poduszka dla mam, które bardzo szybko karmią piersią, albo dla mamy, która chce sobie poradzić w jednoczesnym karmieniu dzieci butelką. Może również służyć jako kojec dla dzieci. Przedstawiłam Wam właśnie trzy poduszki do karmienia bliźniąt. Mam nadzieję, że dzięki temu filmikowi znajdziecie swoją odpowiednią i taką idealną pod siebie. Także zapraszam do kolejnych filmów o tematyce bliźniaczej. Cześć!